Cześć moi drodzy, witajcie. Dziś mam dla was nową wiadomość. Tym razem nie z Polski, nie. Tym razem wiadomość niedobra, niedobra wiadomość ze Stanów Zjednoczonych. Stał się tam wypadek na autostradzie. Zderzyła się ciężarówka, która przewoziła makaki. Makaki krabożerne dokładnie, czyli takie, które jedzą kraby. I te makaki, było tam sto makaków, które jechały z Pensylwanii przez wybrzeże wschodnie aż do Florydy. Na Florydę jechały makaki do laboratorium, tak myślę. Ale nastąpiło to zderzenie na autostradzie i cztery makaki uciekły do lasu. I myślę, że tela, teraz w Pensylwanii jest dosyć zimno i martwię się o te makaki. Jestem ciekawy, czy uda się je odnaleźć, czy uda je się złapać. W lesie nie będzie łatwo, myślę, odnaleźć makaki. Hmm, nie wiem, może jakimiś siatkami, może uda się strzelić do nich z naboi usypiających i złapać je. Ale później i tak trafią do laboratorium. Zatem ich los nie jest, nie jest dobry, ale tak sobie myślę, gdyby nie zwierzęta w laboratoriach, to byłoby trudno badać różne lekarstwa i tak dalej, prawda? Co o tym myślicie? O używaniu zwierząt w laboratoriach? Czy powinno się to robić? Myślę, że na razie nie ma innej metody, niestety. Nie ma innej możliwości. Ale cztery makaki uciekły. Niestety w zimnym klimacie myślę, że nie dadzą sobie rady. Zobaczcie, jakie mają wielkie zęby. Tak wyglądają. Potrzebne im te zęby po to, żeby rozgryzać skorupy krabów. Tak mi się wydaje. Mają naprawdę wielkie zęby jak króliki zupełnie. Niesamowite są te makaki krabożerne. Nigdy takich nie widziałem. Tutaj w Polsce nie ma żadnych małp. Jak się pewnie domyślacie, jedynie w zoo. Ale nie chodzę zbyt często do zoo. Powiem wam prawdę, że nie lubię zoo. Nie lubię oglądać zwierząt w klatce. Mm, nie jest to zbyt wielka przyjemność. Zatem życzę tym makakom wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że zostaną odnalezione I być może w tym laboratorium nie stanie im się nic złego. Mam nadzieję. Trzymajcie się. Co myślicie na ten temat? Do następnego razu. Cześć. Pa, pa.